Cześć! Ostatnio na kanale Diagnozujemy pokazywaliśmy pomiar kompresji cylindra za pomocą przetwornika ciśnienia podłączonego do oscyloskopu. Dzisiaj chcielibyśmy również wykonać jakąś skuteczną diagnozę w tym temacie, ale wykonaną inaczej, prościej, no i przede wszystkim taniej. Serdecznie zapraszam. Naszym zadaniem będzie porównania stopnia sprężania poszczególnych cylindrów w naszym pojeździe testowym, ale bez użycia żadnych drogich zabawek w postaci cęg prądowych albo przetworników ciśnienia, których zastosowanie pokazywałem ostatnio. Zamiast tego użyjemy zwykłych przewodów testowych napięcia. Zobaczmy teraz, jak ustawiony jest oscyloskop. Dla pierwszego kanału w tym oscyloskopie wybrałem pomiar wysokich napięć. Oprócz w miarę oczywistego ustawienia, jakim jest filtracja, wybrałem jeszcze odwrócenie sygnału oraz sprzężenie. Sygnał odwracam dlatego, ponieważ nie stosuję cęg prądowych, tylko standardowe przewody do pomiaru napięcia. Sprzężenie jest nam potrzebne, ponieważ interesują nas przede wszystkim zmiany sygnału, a nie ich wielkość. Dla tego silnika ustawiłem zakres czasu 1 sekunda oraz zakres napięcia 2 kV. Natomiast w zależności od danego pojazdu, ilości cylindrów w silniku, te ustawienie pewnie będziecie musieli sobie indywidualnie dostosować. Jesteśmy podłączeni do 12 V oraz punktu masowego. Możemy przystąpić do próby. Przesuńmy teraz dane na miejsce, gdzie wykonywana była próba. Świetnie. Widzimy charakterystyczny zębaty przebieg. Każdy z pików to pokonywanie kompresji dla kolejnych cylindrów. Jak upewnić się, że na pewno wykres związany jest z kompresją? Wykorzystamy dane zarejestrowane w poprzednim filmie, kiedy używaliśmy przetwornika ciśnienia. Tam, wykorzystując kursor, czy parę kursorów, sprawdzaliśmy czas pomiędzy zadziałaniem tego samego cylindra. Możemy zrobić to samo. Skoro w tym samochodzie są 4 cylindry, to zaznaczę jeden pik odpowiedzialny za któryś z cylindrów, a następnie przesunę go tak, abym miał czas zadziałania wszystkich czterech.
Podczas poprzedniego pomiaru za pomocą przetwornika mieliśmy wartość około 360 milisekund. Sprawdźmy, ile nam wyszło teraz. Widzimy, że jest to bardzo podobna wartość. Zatem wszystko się zgadza. Jak wykorzystuje się tą metodę? Jest to metoda porównawcza i sprawdzamy, czy któryś z pików nie jest znacząco mniejszy od pozostałych. Oznaczałoby to, że kompresja w tym cylindrze jest po prostu gorsza. Jeśli mielibyśmy taką sytuację i chcielibyśmy stwierdzić, który to jest cylinder, musielibyśmy wykorzystać drugi kanał oscyloskopu i tam podstawić jakiś sygnał związany z konkretnym cylindrem, na przykład sterowanie cewką albo wtryskiwaczem. Na pewno zastanawiacie się, dlaczego użyłem ustawień jak dla monitorowania wysokich napięć. Robi się to dlatego, żeby przede wszystkim zabezpieczyć oscyloskop przed ewentualnymi skokami napięcia. Taki pomiar możemy też wygodnie i dokładnie zrobić za pomocą sondy niskoprądowej, ale wtedy ustawienia oscyloskopu są oczywiście inne. Na pewno postaramy się wykonać taki pomiar w którymś z kolejnych odcinków. Do zobaczenia, cześć!